Siema, z tej strony Mateuszek trzy dwa jeden i nagrywam sobie na serwerze GoGoCraft. Będzie serwer w opisie, jakby co to ja mam nazwę Mateuszek trzy dwa jeden. Do gildii nie zapraszamy, także miłego oglądania. Potem wam pokażę F-Home. Właścicielem jest Nick. Wypadają ze stołna blisko bedrocka. Diamenty. Tworzą was twoja własna skrzynka. To jest Ender Chest, jakby każdy nie wiedział. Mam tutaj diaksowe E Q i jestem w gildii Tron. Gdy ci smutno, gdy ci źle, wejdź do lawy i, i spal się. Hmm, tego jeszcze nie widziałem, ale fajnie, bo mapka się dzisiaj zregenerowała. Jest nowa mapka. Superowe. Marek jest chyba tutaj adminem, tak? Uuu, fajne. No to chyba idę na F-Homa wam pokazać, jak to wszystko wygląda. F-Homa. Chwilka, o. Nasza gildia tak wygląda, rozwalili nam, rozdupczyli nam. Mamy bardzo dużo diaksów. Stół. Takie miecze. No to ty samego. No to tak to wygląda. Ja się z wami żegnam i zapraszam do subskrybowania i komentowania. I dajcie łapki w górę. Bardzo was proszę. I mój Skype też będzie w opisie. Cześć. Cześć, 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 cześć.